Chciałbym zapytać, kto z nas jest szczęśliwy, niech podniesie rękę. Dziękuję bardzo. Czyli opowiadanie dla dzieci miało sens. Słuchali dorośli. Mamy dzisiaj, kochani, powody do szczęścia, do wielkiej radości, bo gdy ludzie zmieniają swój styl życia, żeby być bliżej Boga, to jest to piękny moment, aby Boga uwielbić. Czy pamiętacie coś jeszcze z tekstu, który był czytany na początku jako wstęp do kazania? Daniel czytał, to pewnie jeszcze pamięta, ale czy poza Danielem coś wam zostało w głowie? O dziurawych cysternach. Super. A coś było przeciwnego cysternom? Studnia. Okej, dobrze. Zrobimy inaczej. Myślałem, wiecie, o tym, że Pan Bóg, do Pana Boga ludzie przychodzą, ale od Pana Boga też ludzie odchodzą. Jak Bóg stworzył człowieka w szóstym dniu, to powiedzcie mi, czy człowiek zaczął zajęcia i pracę, czy od razu miał urlop? Od razu miał <laughs> urlop. Czyli Pan Bóg jest bardzo dobry, bo mając swoje dzieci, daje im to, co najlepsze. Czy można od takiego Boga uciec? Można czy nie? Nie. Myśmy czytali właśnie o tym, że można. Właśnie o tym mówił tekst Księgi Jeremiasza. Gdybyśmy chcieli jeszcze raz otworzyć ten tekst, to z drugiego rozdziału spójrzmy na wiersz 13. Myślę też, wiecie, o czymś takim, bo w tym tekście jest mowa o że dwojakie zło ludzie popełnili. Ja rozumiem, że można popełnić jedno zło, ale w tym jednym, żeby aż dwa razy, to o co tutaj chodzi? 13 wiersz w drugim rozdziale mówi: gdyż mój lud popełnił dwojakie zło, mnie, źródło wód żywych, opuścili, a wykopali sobie cysterny, cysterny dziurawe, które zatrzymać wody nie mogą. Jakie to jest podwójne zło? Może zapytam, jakie zło jest jako numer jeden?
Opuszczenie Boga. Pytałem, czy można Boga opuścić? Ktoś powiedział, że nie. <laughs> Okazuje się, że można. To jest dobry Bóg, cudowny Bóg, a jednak można go opuścić. Gdy patrzymy na to, to jest pierwsze zło, ale gdzie tu jest drugie? W czym tkwi ten drugi błąd, drugie zło? Znalezienie innego Boga. A czy tutaj o Bogu drugim czytamy? Nie. Tu mamy właśnie źródło wód żywych, Bóg siebie tak nazywa, a więc człowiek pić musi. Skoro nie chce pić u źródła, to co robi? Cysternę buduje. Też jest zbiornik na wodę. Dlaczego to zło, budowanie sobie cysterny jest takie złe? Z czym takie słowo nam się wtedy kojarzy? Z wieżą Babel. Dlaczego? Bo tam jest niezależność. Niezależność od Boga. A więc jeżeli ja nie chcę pić ze źródeł Bożych, to muszę sobie stworzyć alternatywę. Wieża Babel to nawiązuje do potopu. Tam też jest dużo wody, nie? Dzisiaj też mamy wodę. W ogóle z wodą ten temat będzie dużo miał wspólnego. Ale popatrzcie, że po potopie Bóg obiecał, że więcej nie będzie potopu. Tak było? I co ludzie sobie powiedzieli? Niech sobie Bóg mówi, co chce. My sobie wieżę Babel zbudujemy. Tu jest coś gorszego, bo Bóg trzyma swój naród przy źródle wody, a oni mówią, my sobie własne cysterny pobudujemy. Z jaką historią w Biblii kojarzy nam się taka sytuacja? Wybór króla. Dobrze, <laughs> apel nie poszedł na marne. Coś jeszcze? Bardzo znana przypowieść. Złoty cielec. Jeszcze coś? A syn marnotrawny był w domu ojca i sobie pomyślał, a ja sobie pobuduję własne cysterny. To będą moje cysterny, na moich warunkach. Nie będzie mi ojciec mówił, co mam robić i tak dalej, i tak dalej. Czy w takim razie podwójne zło to nie jest to, że po pierwsze zostawiamy źródło życia, a po drugie nadzieję pokładamy w czymś, co jest dziurawe? Jak byście się czuli w momencie, że nazbieracie deszczówki do cysterny, ale nie wiecie, że jest dziurawa i w momencie, gdy jest susza i chcecie podlać, to się okazuje, że wody nie ma. I to wszystko, co macie, wyschnie.
Wiecie, jeżeli to chodzi o rośliny, to pół biedy. Ale jeśli chodzi o twoje życie, o twoją wieczność, wydaje się, że nazbierałeś wiele dóbr na wiele lat, a później się okazuje, że nic z tego nie będzie. Fałszywe poczucie bezpieczeństwa. Popatrzcie na wiersz 11 w tym rozdziale. W drugim rozdziale, wiersz 11, Bóg mówi tak. Czy jakiś naród zmienił swoich bogów, chociaż nie są to bogowie? Wszakże mój lud zamienił swoją chwałę na kogoś, kto nie może pomóc. Pan Bóg nawet pogan stawia za wzór, mówi, że poganie się trzymają swoich bóstw. Jakie mają, takie mają, ale się ich trzymają. A mój lud zamienił Boga prawdziwego na coś, co pomóc w żaden sposób nie może. Mieliście taką sytuację, że nawet będąc Bożymi dziećmi, mieliście zatarg z Panem Bogiem i żeście od Niego odeszli? Może byliście pogniewani na Boga, na Kościół, na wszystko po kolei? I takim bezpiecznym schronieniem była własna cysterna, własne źródełko, żeby nie umrzeć z pragnienia? Może tak, może nie. W Apokalipsie w 3 rozdziale są bardzo znane słowa. Jak chciałbym je tylko przypomnieć. W 3 rozdziale i to będą 15-16 wiersz. Te słowa wypowiada sam Zbawiciel, mówi: znam uczynki twoje, żeś ani zimny, ani gorący. Obyś był zimny albo gorący. A także letni, a nie gorący, ani zimny, to wypluję cię z ust moich. Bóg zachęca przede wszystkim do tego, żeby być gorącym. Co to znaczy? Może właśnie dokładnie to, żeby być u Jego źródła. Ale jeśli nie jesteś już u Jego źródła, to żebyś był jaki? Żebyś był zimny. I 15 wiersz od tego zaczyna. Obyś był zimny albo gorący. Zachęcać kogoś, żeby był zimny? Czy może się okazać, że od zimnego jest coś gorszego? Może tak być, że od zimnego jest coś gorszego? No właśnie. Sami już dochodzicie do wniosku. Tak, to letniość jest gorsza niż bycie zimnym. Dlaczego ta letniość tak bardzo szkodzi? Znowuż dochodzimy do tego samego punktu, bo pokładasz zaufanie w czymś, w dziurawej cysternie, w czymś, co nie potrafi zatrzymać wody, ale ty jeszcze o tym nie wiesz.
Ty się dopiero przekonasz, że cysterna jest dziurawa i w momencie, gdy najbardziej będziesz potrzebował dużej ilości wody, to się okaże, że po prostu mocno się zdziwisz. Jaka jest różnica pomiędzy źródłem a cysterną? Przecież tu jest woda i tam jest woda. Wiecie, że Pan Jezus w Nowym Testamencie nawiązał do tej sytuacji? Może nie konkretnie nie powołał się na Jeremiasza, ale gdybyśmy otworzyli Ewangelię Jana, 4 rozdział, tam mamy rozmowę z Samarytanką. I gdy popatrzymy na wiersz 13 i 14, to są też słowa Jezusa, Zbawiciela. Mówi Samarytance, że każdy, kto pije tę wodę, znowu pragnąć będzie. Jezus mówi o studni. No, powiedzielibyśmy o cysternie. Pijesz wodę, będziesz pragnął, ale kto napije się wody, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskującej. I to jest bardzo ważny dodatek. Ku żywotowi wiecznemu. Jaka jest różnica między cysterną a źródłem? Cysterna przedłuży ci tylko doczesność, a źródło wody żywej sięga dużo dalej, bo sięga wieczności. Zadawaliśmy sobie pytanie, jak to jest możliwe, żeby opuścić Boga i pójść gdzie indziej. I czy to w ogóle jest możliwe? Okazuje się, że tak. Ale to działa też w drugą stronę, że ludzie, którzy są z dala od Boga, zaczynają myśleć poważnie o swoim życiu i chcą się do Niego przybliżyć i sięgnąć do źródeł wody żywej. W pierwszej wersji mamy po stworzeniu świata to, że wszyscy są przy Bogu, wszyscy są gorącymi, wszyscy mają cudownego Ojca. Jedyna możliwość to była taka, żeby opuścić Go i pójść na swoje. Szatan zrobił to jako pierwszy. On chciał się zrównać z Najwyższym, nie chciał być u Najwyższego, chciał stworzyć konkurencję i ją stworzył. Później ludzie poszli tym samym tropem. Na jakim etapie jesteśmy? Czy można być w kościele i być z dala od Boga? Czy można być w zborze i pić z własnej cysterny? Można czy nie? Można. A można być z dala od zboru, a pić ze zdroju żywego? Wiecie, wszystko jest możliwe. Wszystko jest możliwe. Najbardziej to interesuje mnie, wiecie, w tym wszystkim reakcja Pana Boga. Co byście zrobili, gdyby wasze dzieci Tak jak syn marnotrawny, opuściły dom, powiedziały was, co o was myślą, że nie podobają im się wasze pomysły na życie, że to jest wszystko jedna wielka nuda. No i by sobie poszły. Jakie uczucia targnęłyby waszym sercem? Nie chcę pytać, bo one mogą być bardzo różne i bardzo ludzkie, bardzo niechrześcijańskie, ale interesuje mnie reakcja Boga. Wiecie, bo my jesteśmy Bożymi dziećmi i my robimy Bogu takie niespodzianki. Jak Bóg zareagował i pytanie, czy można to przeczytać? Znowuż musimy wrócić do Jeremiasza, drugi rozdział. I tam znajdziemy odpowiedź w 12 wierszu. 12 wiersz mówi: przeraźcie się niebiosa nad tym. Za chwilę zobaczymy nad czym. Ale powiedzcie mi, czy niebiosa mają uczucia? Czy niebiosa mogą się przerazić? Czy to jest raczej metafora jakaś przenośna? A czy nie odbieramy tego jako to, że sam Bóg o sobie mówi? Jakie ma uczucia w związku z tym, że został opuszczony jako źródło żywej wody i ludzie sobie cysterny pobudowali, wieżę Babel sobie zbudowali. Co Bóg mówi o sobie? Zadrżyjcie, zatrwóżcie się bardzo, mówi Pan. Przeraźcie się, w ogóle ten początek mówi przeraźcie się. Bóg mówi jakby o swoich uczuciach, że jest przerażony, zatrwożony, ale nie zły, nie wściekły, nie z chęcią mordu. Jak byście zareagowali, gdybyście widzieli, że wasze dziecko sięga po szklankę, ale tylko wy wiecie, że tam jest kwas solny, a nie woda. A wygląda w sumie tak samo. Nie byłoby zatrwożenie, przerażenie, zadrżyjcie. Ale wiecie, że wasze dziecko was nie słyszy, bo powiedzmy, że macie podgląd, kamera w domu, a dzieciak po tę szklankę sięga. Mi się zdaje, że Pan Bóg właśnie dokładnie to samo chce powiedzieć, że tu nie jest złość, tylko raczej to, że chcesz ratować dziecko, a twoja ręka jest za krótka. Teraz na pytanie, czy Pan Bóg jest wszechmocny? Czy może zapobiec takim kataklizmom? Może czy nie? To dlaczego nie zapobiegł? Dlaczego pozwolił ludziom zbudować własne cysterny? Dlaczego im pozwolił budować wieżę Babel? Dlaczego pozwolił, że Kain zabił Abla i tak dalej? Dlaczego? Bo dał wolną wolę. Jarek, Beata, Trudno powiedzieć, czy człowiek odszedł od Boga i do niego wraca, czy był zawsze, urodził się z dala od Boga, bo w świecie grzechu, wiecie, to Izrael był narodem wybranym, ale obok Izraela były inne narody, które nie piły z żywych wód, tylko oni mieli własne cysterny, nawet nie wiedzieli, że jest jakieś źródło wody żywej. Ale my dzisiaj, gdy się o tym dowiadujemy, to pragniemy, zobaczcie, jedni Bogiem pogardzają i w tym samym czasie ktoś inny do tego Boga przychodzi. Czy nie jest to dziwne? Czy ten Bóg się zmienił? Nie. Bóg jest ciągle taki sam. Ale nam albo zaczyna się w głowach przewracać, albo zaczyna się w głowach porządkować. I albo ktoś postanawia zakopać swoją cysternę i wrócić do domu ojca. I zobaczcie, nawet gdyby o Beacie wspomnieć, Beata, przecież ty byłaś wierzącą osobą, prawda? Chodziłaś do kościoła, kochałaś Boga. Coś jednak ci brakowało. Czegoś, wiecie, bo mieć wodę i mieć wodę. W cysternie też jest woda. Ale człowiek dochodzi do wniosku, że woda, którą pił do tej pory, to nie jest woda żywa. Jak mi ktoś mówi, że zbawienie jest z uczynków i twoja przyszłość to jest waga, na której dobre uczynki i złe uczynki i co przeważy, to albo piekło, albo niebo. Wiecie, to można zgłupieć. I wtedy zbawienie nie jest zależne od Jezusa, który przelał swoją krew za mnie, tylko zbawienie jest zależne od tego, jak dużo mam na koncie dobrych uczynków. A żeby tych złych było jak najmniej. Jest przewartościowanie i można mówić o Bogu. Wiecie, diabeł jest tym zainteresowany, aby człowiek miał poczucie, że jest w kościele i blisko Boga, a tak naprawdę od niego był daleko. Diabeł ci nie powie, że wykopałeś własną cysternę, chociaż tak jest. Diabeł próbował zniszczyć Kościół. Udało mu się? W miejsce każdego męczennika nawracało się kolejne dziesiątki, setki. I szatan zrozumiał, że Kościoła nie zniszczy, ale może zrobić Kościół podobny do prawdziwego. I ludzi utrzymać, właśnie to jest te złudzenie, to jest to poczucie bezpieczeństwa, że jakby co, mam Boga, mam Kościół, mam wszystko, ale tak naprawdę później się obudzę kiedyś i się okaże, że cysterna była dziurawa. Że ta woda życia, która miała mi dać życie, po prostu uszła.
Piękne jest to, że Bóg się na nas nie gniewa, gdy błądzimy. Bo to nie jest problem, wiecie, że ludzie popełniają błędy. Ważne jest to, co my z tymi błędami chcemy zrobić. Ważne jest to, jaka będzie nasza reakcja na Boże zaproszenie. Czy Bóg zaprasza nas do powrotu do źródła? Chciałbym z Księgi Jeremiasza, ale tym razem z 17 rozdziału przywołać pewne wiersze. Tak jak Księga Jeremiasza zaczyna ten wywód od tego, że Bóg ma powód do smutku i płaczu, bo został opuszczony i nie potrafi pomóc swojemu ludowi, skoro ten się zdaje na złudzenia, a nie na Boga prawdziwego. To teraz popatrzmy, w 17 rozdziale Jeremiasza jest w sumie lekarstwo. Jest coś pięknego. W wierszach 13, 14 czytamy. Nadziejo Izraela, Panie, wszyscy, którzy Cię opuszczają, będą zawstydzeni, a ci, którzy od Ciebie odstępują, będą zapisani na piasku, gdyż opuścili Pana, źródło wód żywych. Tu już nawet Jeremiasz wyraźnie podkreśla, że to jest źródło wód żywych. Co to znaczy być zapisany na piasku? Co to znaczy być... Czy ktoś pisał już na piasku? A co on tam pisał, my tak na dobrą sprawę nie wiemy, ale mając sugestię tego, że Pan Jezus pisał tam grzechy ludzi, którzy oskarżali innych, a sami nie byli w porządku. Czy coś, co jest zapisane na piasku, to dobrze? To nie jest trwałe, nie? Dlatego Bóg na kamieniu zapisał swoje prawa. Ale pójdźmy dalej. 13 wiersz się zaczyna nadzieją Izraela, a 14 mówi: uzdrów mnie, Panie, a będę uzdrowiony, wybaw mnie, a będę wybawiony, gdyż Ty jesteś chwałą moją. Chcę zwrócić uwagę na liczbę mnogą i pojedynczą. W 13 wierszu to jest Bóg Izraela, a więc jakiejś całej masy ludzi, ale w 14 to jest Bóg, który jest moją chwałą. To jest mój Bóg, to jest osobisty Bóg, mój prywatny. Jest różnica między Bogiem Izraela a Bogiem prywatnym? Jest różnica. Dzisiaj te różnice też odczują kolejne osoby, przyłączając się do, nazwijmy to, Izraela duchowego, do Kościoła Bożego, do powrót do żywych wód. To jest powód do przeogromnej, niezmiernej radości. Można by powiedzieć, że gdy wracamy do źródła, to wracamy do domu Ojca.
Jaka jest radość w domu, gdy marnotrawny wraca? My możemy to czytać, nie? Że ktoś napisał coś, ale wyobraźcie sobie, że to z waszego domu uciekło wasze dziecko. No tak, tylko trzeba być rodzicami, żeby się w to wczuć, ale <laughs> nawet jak nie jesteś rodzicem, nie masz dzieci, to pomyśl, że masz kogoś, kto ci uciekł i teraz przychodzi. Złość, że jak śmiał wrócić, czy raczej fajnie, że wrócił, zgłupiał, a teraz zmądrzał. Zginął, a teraz ożył. Jakie uczucia ma Ojciec w niebie, gdy twoje dzieci postanowiło zakopać swoje cysterny i wrócić do żywych wód? Jakie to są uczucia? Myślę, że przeogromna, że Bóg w niebie może powiedzieć o cudownej przemianie, na którą ma wpływ w sumie też sam Bóg. Bo to Duch Święty przyprowadza człowieka, on przekonuje o czym? Grzechu, sądzie i sprawiedliwości. Tak. Zacznijmy od grzechu, a więc od tego, że pogubiłem się i chyba wrócę do mojego Pana. Ten tekst Jeremiasza, on też tak fajnie mówi, że zawstydzeni będą ci, którzy, bo oni coś zrozumieli, oni się teraz wstydzą, oni ze spuszczoną głową, Panie, myśmy opuścili, takie źródło mieliśmy. Wiecie, jest takie powiedzenie, miałeś złoty róg, a teraz ci się ostał sznur. Miałeś coś bardzo fajnego, zamieniłeś to na coś bezwartościowego. Czy jest szansa, że jak wrócę? Jest szansa, kochani. Amen. Dziękujmy Bogu, że lista zbawionych jeszcze jest niedopełniona. Ukochany i drogi nasz Panie i Boże, uroczystość chrztu kończy się, ale tak naprawdę zaczyna się chrześcijańskie życie, które czasami jest cierniste, czasami ponosimy ofiary, znosimy trud, mozół, ale Ty, Panie, jesteś w tym wszystkim. Ty obiecałeś, że będziesz z nami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. I ta wędrówka, pielgrzymka nie jest nam straszna ani uciążliwa. Ty dla nas, Panie, przeszedłeś tak wiele, że już więcej się nie da. Zrozumieliśmy, jak wielka jest Twoja miłość i pragniemy podążać za Tobą, dokądkolwiek idziesz. I to nie są tylko słowa, to są szczere pragnienia okupione łzami potem.
Pragniemy być Twoimi, pragniemy wytrwać aż do końca. Dwie kolejne osoby odnalazły się w tym zagubionym świecie. Jeszcze bardziej chcą być bliżej Ciebie, Panie. My również z dnia na dzień, pomimo tego, że jesteśmy wiele lat już w tym kościele, wiele lat czytamy, Panie, z Twojej Biblii, a jednak czujemy tę bliskość coraz bardziej. Bądź, Panie, za to uwielbiony, że znosisz nasze porażki, że nas dźwigasz, dajesz nowe siły i pozwalasz, aby nasze kroki się umacniały. Bądź, Panie, za to uwielbiony. Amen.